Czekamy, czekamy. Już są na gridzie, bez wszystkich mechaników i ruszamy, proszę Państwa. Pięć czerwonych świateł zapalonych. Aston Martin czy Ferrari. Ruszamy do wyścigu o Grand Prix Węgier w splicie pierwszym. Jak to się prezentuje? Chyba lepszy start. No, Aston Martina mimo wszystko, ale czy opóźni dohamowanie? Lewandowicz, tak też się dzieje, który jest na hardach. On wybrał mieszankę twardszą i on wychodzi na prowadzenie w tym momencie, ale w dojeździe do drugiego zakrętu chyba Molo ma lepszą linię. Molo, a zobaczymy, Lewandowicz cały czas dzielnie od zewnętrznej, teraz on do kolejnego zakrętu ma wewnętrzną, cały czas koło w koło. Dwaj liderzy tego wyścigu, ale jednak Molo ostatecznie wychodzi na prowadzenie i on obronił te swo-, swoje prowadzenie w tym wyścigu. Z tyłu, w środku zamieszanie. Pająk Nowicki, tutaj y, przepychanki Kisiel i Morawiak. Morawiak na szesnaste miejsce nam zleciał. No to jest trage-, tragiczny start w wykonaniu kierowcy Alpine. Oj, tutaj było jeszcze bardzo blisko kontaktu i potencjalnego uszkodzenia swojego bolidu. Williamsy w ogóle nie awansowały, tak samo jak Ziętała i Puchyrski.
Widzimy, że teraz Lewandowicz próbował trochę lekko zmylić zawodnika Mercedesa, fejkował nam zjazd do boksu, ale finalnie się na to nie zdecydował. No i pali nam baterię Szymański, czyli to jest to, o czym mówiłeś, Damianie, on będzie chciał wykorzystać całą tę sytuację, będzie atak do zakrętu numer jeden. Wiemy, że między tymi zawodnikami już iskrzyło w tym sezonie i pytanie, czy tutaj nie obejdzie się bez kolizji, było tam bardzo blisko. Trochę nam kamera tutaj uciekła, ale Szymański na razie nie pokonał Lewandowicza, teraz próbuje od zewnętrznej w zakręcie numer dwa, ale brakło tutaj trakcji zawodnikowi Mercedesa, bardzo ładnie się broni Lewandowicz. Pytanie, czy do czwórki będzie tak samo, jeszcze próbuje zużywać baterię, a to nie ma miejsca dla Szymańskiego.
Nie ma miejsca dla Szymańskiego. Bardzo piękna defensywna jazda Lewandowicza z tyłu się stało, z tyłu Ziętała. Niestety poleciał. No Ziętała po awansie do splitu numer jeden totalnie na razie przepada. Przepada, bo raczej no nie widzę, dokładnie nie ma Franka na żadnym kanale splitowym, więc no gotowe. Punkty zostały zwrócone, to super, bardzo dziękujemy. Seget w boksie, Pałys w boksie. Ciekawa zagrywka Mercedesa, zjeżdża Seget jako pierwszy, nie Szymański. Czyżby poszło jakieś info, że w tych oponach twardych jest jeszcze trochę tempa, żeby spróbować może nadciąć Lewandowicza?
No, no możemy porównać tempo Szymańskiego z Benedyktem, bo on jest także na hardach, ale spójrzmy na razie walkę Benedykta z Molo, bo on tutaj na tych starych hardach teraz nie pytanie, czy zdoła się obronić przed Molo, Molo ma wewnętrzną, no i nie było tutaj żadnych szans, ani tak naprawdę w ogóle pomysłu nad obroną.
Pół sekundy za Bluszczem, czy teraz będzie atak? No chyba nie będzie ataku, bo Bluszcz również ma D R S za Lewandowiczem, o tego R S-u ma mało Szymański, ataku nie będzie, choć może teraz na wyjściu z pierwszego zakrętu.
Lepsza trakcja, chyba nie, Puchyrsky traci kolejną pozycję, tym razem na rzecz Pałysa. Szymański wciska się na wewnętrzną, tutaj jest bardzo blisko, chyba leciutki kontakt między Mercedesem a Haasem, cały czas koło w koło, teraz w trójce lekko tutaj wypchnięty Szymański, ale ma wewnętrzną, ma overtake odpalonego i chyba on się wciśnie w ostateczności do T cztery przed kierowcę Haasa. Szymański jest trzeci, to było chyba kluczowe dla niego, żeby wyprzedzić Bluszcza i teraz gonić Lewandowicza, bo to jest kluczowa teraz rywalizacja między innymi O P dwa i O P jeden. Molo jest zagrożony przez swoją trzysekundową karę za ścinanie zakrętów. Nam może nie wygrać. Czy będzie atak, overtake odpalony? Będzie atak. Tutaj bez większych problemów wyprzedzi Lewandowicza, ale Lewandowicz pewnie widzi i patrzy i myśli, że on chyba może puścić teraz Szymańskiego, jeśli utrzyma się w D R S-ie za kierowcą Mercedesa, to Lewandowicz, no nie mówię, że ten wyścig zwycięży, no bo właśnie, bo jest jeszcze Patryk Molo, który nadal ma ponad pięć i pół sekundy przewagi, przynajmniej nad Lewandowiczem. Wydaje mi się, że Szymański już nie da rady Molo dogonić. Ten wyścig wygra. Molo w końcu na najwyższym stopniu podium nam się pojawi, ale kto będzie drugi? Drugi chyba będzie Lewandowicz. Patryk Molo wygrywa Grand Prix Węgier. Szymański przekroczy linię mety jako drugi, ale drugi nie będzie, bo drugi będzie Lewandowicz, a trzeci chyba będzie Szymański. Dokładnie tak też się dzieje. Segetowi zabrakły dwie dziesiąte, żeby pokonać swojego teammate'a. Mikołaj Nowicki z drugim najlepszym wynikiem w tym sezonie. Bluszcz chyba z najlepszym, dokładnie tak. Zdziebłowski, o dziwo, z najgorszym wynikiem w tym sezonie, siódme miejsce i kapitalna rezerwowa jazda Kamila Pająka pokazuje, jak to się powinno jeździć w Alfie Tauri.
A Kamil Dziuk na dziewiąte miejsce nam wskakuje po tych karach. No i naprawdę bardzo ładnie tutaj zdominował nam ten wyścig Molo. Świetna dyspozycja tego zawodnika. A Lewandowicz tradycyjnie to drugie miejsce. Nie wiem, Damianie, możesz spojrzeć, które już jest to drugie, druga, drugie miejsce w tym sezonie.
To już jest y, ósme, ósme w dwunastu wyścigach.
Ojej.